Szanowni Państwo, jest bardzo trudna sytuacja w polskim wojsku. Rozmawiałem z kilkoma znajomymi żołnierzami. Oczywiście oni zachowają anonimowość i będę ich traktował jako moje źródło informacji, więc nikt się, nikt się nie dowie, którzy to byli wojskowi. Natomiast yy, fakty i rzeczy, które oni przedstawiają, oni chcą też tego, żeby to nagłośnić i naświetlić, są naprawdę na dziś po prostu niedobre, są szokujące. Ja e, postaram się też w najbliższym czasie wysłać pytania do Ministerstwa Obrony Narodowej w, o sprawie, o której za chwilę będę Państwu opowiadał, o rzeczach, o których będę Państwu opowiadał, bo mamy do czynienia na pierwszy rzut oka z ponownym zwijaniem polskiej armii. I dzieje się to w czasie, w którym mamy wciąż duże zagrożenie ze strony rosyjskiej. Wciąż trwa wojna na Ukrainie, a tylko wystarczyła zmiana władzy, żeby coś złego zaczęło się dziać w wojsku. Zapraszam na materiał. Witam, szanowni państwo, na kanale Analiza Polityczna w konserwatywnym miejscu na polskim YouTubie. Jak zawsze proszę o trzy rzeczy. O suba, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, o łapkę w górę oraz komentarz dla zasięgu. Te trzy rzeczy pozwalają nam pięknie z naszym konserwatywnym przekazem rozchodzić się po polskim YouTubie. Szanowni państwo, dziękuję również za całe wsparcie finansowe dla kanału, dla wszystkich patronów. Składam wielkie pozdrowienia i podziękowania i dla wszystkich wspierających nas tutaj przez system YouTube. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, i do wojska. Wojska, którym, jak wiemy, w pierwszej kolejności oprócz prezydenta Andrzeja Dudy, który po prostu jest zwierzchnikiem sił zbrojnych, no to wojska, którym zarządza minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz, wicepremier również. Ale jak plotki głoszą, czy nawet wprost o tym powiedział członek Komisji Obrony Narodowej Mar- poseł Marek Jakubiak, to w tym resorcie i tak nie rządzi Kosiniak-Kamysz, tylko pan Cezary Tomczyk, sekretarz stanu, wiceminister. Na takie głosy idą plotki, no mam nadzieję, że tak nie jest, chociaż wszystko na to wskazuje, że tak jest. I z wojska wychodzą bardzo niedobre informacje. Pamiętacie, co się działo w czerwcu? W czerwcu, kiedy wybuchła ta afera z wojskowymi, którzy zostali zatrzymani przez żandarmerię wojskową za to, że mieli oddawać strzały w powietrze albo strzały w kierunku imigrantów, to się całe śledztwo prokuratorskie, prokuratorskie w tej sprawie toczy. Bardzo zła rzecz, bardzo niedobra sprawa, bardzo mocno też zaszkodziła samemu Kosiniakowi-Kamyszowi, no bo wychodzi na to, że wojsko za jego czasów nie może normalnie interweniować. W świat idzie przekaz, że można wygrać starcie z polskim żołnierzem, a to nie jest nic dobrego.
Nastąpiła duża taka demoralizacja w siłach zbrojnych z uwagi, może to nie jest złe, dobre słowo, demoralizacja, nastąpiło duże, du, duża, duże rozluźnienie, tak? Niechęć do podejmowania działań z uwagi na to, że możemy być sami ukarani, możemy też być zatrzymani przez żandarmerię wojskową, a to, jak wiemy, nie jest nic przyjemnego, tak? Tłumaczyć się z tego, że się broniło polskiej granicy na przykład. Absurd. To po prostu totalny absurd i skandal. Natomiast to, co mi powiedzieli moi znajomi, oczywiście pragnący zachować anonimowość, to jest coś, co naprawdę napawa mnie dużym niepokojem, szanowni państwo. Otóż, po pierwsze, ciągle pieniądze są zabierane dla wojska. Wojsko traci pieniądze, jednostki tracą pieniądze. Mówimy tutaj o grubych miliardach. Ale to, co sami wojskowi mówią, to to, że żołnierze, oficerowie, którzy mają przekroczony staż piętnastu lat służby, są namawiani, żeby nie powiedzieć zmuszani do tego, żeby odejść na emeryturę, żeby odejść do cywila, bo ma być redukowana polska armia. No szanowni państwo, mamy nawet takie sytuacje, że żołnierz, który służy piętnaście szesnaście lat i chciałby służyć dla Polski dalej, jest wysyłany na emeryturę. I ludzie odchodzą na emerytury. Takie emerytury po piętnastu latach nie są zbyt wysokie. No to to jest w zależności, czy ktoś był na misjach zagranicznych, czy nie był. To jest dwa tysiące dziewięćset, dwa cztery, trzy, trzy tysiące czterysta, trzy tysiące sześćset. Też w zależności wszystko jest od stopnia wojskowego, jaki ktoś osiągnął. To jest naprawdę przerażające. I na dziś żołnierze, którzy służą na przykład czternasty rok, piętnasty rok, czekają, kiedy będą musieli, yy, kiedy otrzymają, nie wiem, chyba rozkaz nawet przejścia na emeryturę wojskową. Nie wiem, jak to dokładnie tam yy, wygląda. Atmosfera w wojsku jest zła, bo widać, że nie ma pieniędzy, widać, że te pieniądze są yy, zabierane. A jak zapytałem, a co z nowymi żołnierzami? Co z nowym poborem? To ten nowy pobór też ma być chwilowo wstrzymywany, a ci młodzi żołnierze, którzy głównie podobno patrzą się w telefony i e, mało rzeczy robią. Nie, oczywiście też nie można generalizować, że wszyscy, ale no, powtarzam to, co ja usłyszałem, że wielu jest młodych, którzy e, woleliby, żeby starsi za nich pracowali, a nie młodsi. No to to jest odwrócona hierarchia, która do tej pory była w wojsku, że młodzi zasuwają, a starszyzna ma więcej luzu. No tak zawsze było. I tak w każdej szanującej się organizacji powinno być. Młody musi przejść swoje.
Tak powinno być. Starsi oficerowie czują się bardziej zagrożeni z powodu tych młodych, czują się mniej chronieni, czują się bardziej nawet atakowani przez e, swoich dowódców niż ci młodzi. Taka atmosfera na dziś panuje, przynajmniej w tych jednostkach, z którymi, o których wiem i skąd z żołnierzami rozmawiałem. Przykry obraz. Przykry, przykry obraz, jak ponownie, bo wiemy, że już takie zwijanie jednostek wojskowych, komisariatów policji, to już się odbywało za rządów Platformy Obywatelskiej P S L-u. To już się po prostu działo w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące piętnastego. Tak jakby ten rząd po prostu chciał naprawdę dążyć do tego, żeby lała się czysta woda z kranu, ciepła woda z kranu i to niech Polakom wystarczy. Nie musimy mieć wielkiej armii, nie musimy mieć wielkich spółek Skarbu Państwa, co widzimy po Orlenie, po innych spółkach. Nie musimy mieć silnej gospodarki, bo przecież będzie niemiecka. Nie musimy mieć C P K, nie musimy mieć kolei pięknie rozwiniętej. My nic nie musimy mieć w tej Polsce. Wszystko możemy mieć oczywiście niemieckie. Tak to wychodzi. Przepraszam, może trochę generalizuję, ale tak to na dziś wychodzi. To jest bardzo, bardzo naprawdę niepokojące. A w ramach postscriptum, które mi się przypomniało, no to jednak Władysław Kosiniak-Kamysz, pan wicepremier, minister obrony narodowej, przekazał plus dla żołnierzy. Przekazał plus. Otóż powiedział, że żołnierze będą szczęśliwi, bo on wyda taki dekret, który będzie zezwalał żołnierzom na noszenie brody i tatuaże w widocznych miejscach. Czyli żołnierz będzie mógł być w krótkim rękawku i eksponować swój tatuaż na przedramieniu. Panie premierze, ja myślę, panie Władysławie Kosiniaku-Kamyszu, czy Władysławie Kosiniak-Kamysz, uczono mnie, że się nie odmawia tych podwójnych nazwisk, pan naprawdę takim dekretem zrewolucjonizuje polską armię. Myślę, że to rozwiązuje wszystkie problemy, jakie ma na dziś polska armia. Ta broda i, ta, ta, i te tatuaże. Być może właśnie dzięki tym brodom polscy żołnierze nie będą musieli używać broni, bo będą po prostu wyglądać na groźniejszych. To będzie pana zasługa. Te brody i te tatuaże zwiększą nasze bezpieczeństwo. Dziękujemy w imieniu narodu.